No hej wszystkim, tutaj Nesqky, witam was w kolejnym poradniku z Diablo 2 na moim kanale i w tym poradniku pokażę wam, jak identyfikować przedmioty w Diabełku 2. Zacznijmy od tego, że najpierw pokażę wam, na czym to polega. Polega to na tym, że po prostu w Diablo 2 wylatują wam różne przedmioty z potworków, które są niezidentyfikowane i żeby je zidentyfikować, potrzebujemy zwoju identyfikacji. Takowy możemy wydropić albo kupić na przykład u Akary.
Miłego dnia.
W pierwszym akcie to jest zwój czerwony, jest napisane zwój identyfikacji, wystarczy wtedy go kupić prawym przyciskiem myszy oraz lewym przyciskiem myszy na buty, ale jeżeli na przykład uratujecie Deckarda Caina, to jest misja numer 3 w poszukiwaniu Caina, jeżeli uratujecie go, to on wtedy za darmo będzie dla was to robił.
Pozdrawiam cię.
Wystarczy identyfikacja przedmiotów kliknąć i wszystkie wasze przedmioty w ekwipunku zostaną zidentyfikowane. I jak widzicie, teraz już wiem, że moje buty na przykład mają połowę czasu trwania zamrożenia. Tak więc tak to wygląda. Ja generalnie od momentu uratowania Caina już nie używam praktycznie nigdy tych zwojów identyfikacji, zawsze je wywalam, nigdy nie zbieram. Zawsze używam Caina, jeżeli chodzi o identyfikację w mieście. I tyle, nie? Tak więc na tym polega ten poradnik. Tych bucików oczywiście też nie potrzebuję, to było tylko i wyłącznie na potrzeby tego poradnika. Tak więc cóż ludziska, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Mam nadzieję, że taki poradniczek wam się spodobał. Trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego filmu na moim kanale, ludziska. Hejos!